Witam Was na kolejnym odcinku na kanale Pomocny w Scratch. W tym odcinku pokażę Wam tak zwaną grę Hanoi, tak to się nazywa po prostu, Wieża Hanoi. Tak to nazwijmy. <laughs> A to zostawcie subskrypcję i lecimy. Pierwsze, co będziecie potrzebować, to kostium jeden, który będzie zasłoną. I kostium dwa, czyli wieżę Hanoi. Ale nie wiem, czy mi się uda wkleić do opisu, ale się postaram. Dobra, no to zaczynajmy. Po pierwsze musimy sobie stworzyć blok. Musimy dać W Hanoi i dajemy dodaj dane wejściowe. Dajemy N, dodajemy, ojej, nie tutaj, tu wpisujemy N, tu wpisujemy Z, ale to chyba nie będzie miało różnicy. Tu dodajemy P O M i tu dodajemy, dodajemy N A. I mamy, klikamy OK. I teraz dajemy tak. Kontrola zdarzeń. Jeżeli to dajemy i dajemy równa się, to, to równa się. N równa się zero. Wpisujemy zero sobie. To musimy dać kontrola, zatrzymaj ten skrypt. Zmieniamy sobie na ten skrypt. I teraz lecimy dalej, czyli teraz znowu wchodzimy w moje bloki. W Hanoi, wyrażenia, odjąć, N, N odjąć jeden, Z, N, A. Nie N, tylko N A, pomyliło mi się. I dodajemy P O M. Teraz dajemy mm, zmienne, dajemy stwórz listę i dajemy, tworzymy chyba, poczekajcie chwilę, muszę tu sobie wejść. Tak, musimy stworzyć takie coś jak ruch N, Z, N, A. Dajemy OK. Teraz dajemy sobie ruch N, Z, N, A. Teraz znowu bierzemy W Hanoi i dajemy sobie odjąć N, odjąć jeden, to będzie P O M, Z, N, A. Teraz dajemy definiuj ruch N Z N A i dajemy, e, tworzymy listę, dajemy dodaj i teraz dajemy to i tworzymy jeszcze zmienną ruch. To sobie wyłączamy. To sobie zaraz gdzieś przeniesiemy. I teraz dajemy, dodajemy sobie y, tu się chyba pomyliłem, bo tu chyba z czego z tego, o właśnie. Pomyliłem się, to po prostu trzeba usunąć tą zmienną. I teraz da-, dajemy ruch. Teraz mamy normalnie. Dobra. A teraz dajemy połącz, połącz, połącz. I tak jeszcze będzie kilka razy, ale to zaraz. Dajemy krążek, krążek, połącz N, Z, połącz z Z, a to nie tutaj. Dajemy jeszcze tutaj i tutaj Z i N A z N A do ruch. Teraz dajemy kontrola, znaczy zdarzenia. Kiedy kliknięto ruch, idź do minus pięćdziesiąt i oraz minus sześćdziesiąt pięć. Dajemy teraz ee, zmienne. Tam pod listą mamy usuń wszystko z. I dajemy ruch. Teraz tworzymy zmienną K, R, O, Ż, K, U, W krążków i dajemy sobie mm, moje bloki w Hanoi. Wchodzimy tutaj w zmienne krążków. Dajemy A, B, C i tak, y, to będą ruch, dodaj to nie, to usuwamy, to znika. Krążków zamieniamy sobie na suwak. Zmień zakres suwaka, zmienimy od dwóch do siedemnastu. No i teraz wchodzimy sobie. O nie. <laughs> Wszystko zrobiłem w nie tym, ale no dobra, to jak już zrobiliście w kostiumie, no to musicie zrobić tak. Definiuj. Przenosicie do Hanoi. Cyk.
Cyk. I zobaczcie, teraz tu macie wszystko. No jedna pomyłeczka na filmik zawsze musi być, bo inaczej się nie obędzie ze mną. Kostium mi usuwamy, tu wszystkie bloki po kolei. Hmm, dlaczego nie mogę go usunąć? Ha. Jak to ogarnę, to do was wrócę. Dobra, wróciłem do was, okazało się, że trzeba było usunąć po kolei, czyli najpierw trzeba było usunąć to, potem trzeba było usunąć to i na końcu to, z kostiumu oczywiście. Teraz będzie bardzo łatwy skrypt, czyli zdarzenia, kiedy kliknięto, dajemy ruch, y, idź do X i teraz dajemy sobie minus czterdzieści trzy i minus dwadzieścia cztery. I teraz dajemy zdarzenia, powtórz, znaczy kontrola w sumie, powtórz i to będzie wyrażenia, odjąć zmienne krążków od jeden i ruch zmien, zmień y o czternaście. I teraz wszystko, jak dobrze ustawiłem, oczywiście powinno działać, ale zobaczę, czy dobrze ustawiłem. Sprawdźmy to. Jed-, znaczy cyk i klikamy, działa. Cyk, działa. Cyk, działa. Cyk, działa. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. Dobrze pokazuję. I siedemnaście wszystko. jedenaście, trzynaście. Hmm. Czy mi się wydaje, czy te któreś z nich było takie trzy, cztery, pięć, sześć. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Co? Czekajcie. Oj, oj, oj. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć, jedenaście, dwanaście. Hmm. No to spróbujmy zrobić tak. Jak już to mamy, to ustawmy sobie zmień zakres suwaka, dajemy jeden, dajemy szesnaście i powinno teraz działać, jak się nie mylę. Do tego zaczynamy. jeden, nic nie ma, dwa są, trzy, ale to nie wiem, dlaczego mi w ogóle zaczyna tak, że ten. Hmm. trzy to są dwa. O to chyba jednak musimy dać od dwóch do siedemnastu. I jeden to jest jeden. trzy to są dwa. Hmm.
No dobra, no to najwyżej będzie od jeden do siedemnastu po prostu. jeden, zero, to będzie tak. Tak. Czy przy, przy czternastu mi do samej góry aż dało? Aha, czyli tu trzeba całego, czyli wystarczy tylko dać. Zobaczymy, czy przy czternastu też wejdzie. Dobra, no to ustawimy sobie jednak zakres. Zmienić zakres suwaka, dajemy sobie na piętnaście i dajemy OK. I teraz już powinno wszystko działać. Dwa, cyk, cyk. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem. Cyk. I cyk. I to było tyle w dzisiejszym odcinku. Siema.